Trwają osiemnaste Dni Fantastyki we Wrocławiu. W tym roku spotykamy się pod hasłem Miasto Wyobraźni i zgodnie z tematem przewodnim naszej imprezy zaczęliśmy opanowywać całe miasto, jakim jest Wrocław, czyniąc go miastem ludzi z wyobraźnią, miastem wyobraźni. Między innymi już od trzech dni spotykając się w Mediatece, w, na Placu Teatralnym oraz w Bibliotece na ulicy Chociebuskiej na Nowym Dworze. No i od drugiego, to już drugi dzień jesteśmy w Leśnicy na finale, gdzie tysiące fanów spotyka się, może uczestniczyć w prelekcjach, panelach dyskusyjnych, porozmawiać, zapytać o różne rzeczy swoich ulubionych twórców, pisarzy, komiksiarzy, ilustratorów i wielu, wielu innych. Mamy też oprócz strefy wewnątrz zamku, gdzie odbywają się te wszystkie spotkania, również ogromną strefę festiwalową w parku dookoła zamku, gdzie znajdują się między innymi osady rekonstrukcyjne różnych uniwersów fantastycznych i historycznych. Spotkamy Rzymski Legion, słychać być może w tle kowali, którzy wykuwają zarówno podkowy, jak i jakieś elementy oręża. Można też zobaczyć, jakby mógł wyglądać postapokaliptyczny obóz osób, które przetrwały katastrofę. Jest też scena główna, na której odbywają się przez trzy dni koncerty muzyki folkowej i inspirowanej fantastyką, ale też taki nasz gwóźdź programu, coroczny konkurs cosplay, czyli osób, które przygotowują własnoręcznie swoje własne kostiumy wzorowane na bohaterach książek, gier, filmów lub innych postaci z popkultury. Każdy element wykonany jest przez uczestnika. W tym roku wyjątkowo też mamy do dyspozycji naszych uczestników kino plenerowe, w którym wpuszczamy filmy niespodzianki. Jest też ogromna strefa wystawców, gdzie można kupić gadżety, gry, książki i wiele, wiele innych przedmiotów związanych z popkulturą. Tradycyjnie Dni Fantastyki goszczą w swojej finałowej części w O P T Zamek, pięknym obiekcie pałacowym na zachodnim brzegu Wrocławia, w Leśnicy, otoczonym przez ogromny, bardzo malowniczy park, dzięki któremu cała impreza ma niezwykły charakter i taką magiczną, fantastyczną atmosferę. Od wielu lat impreza ta i miejsce to odmienia Leśnicę od takiej małej, bardzo kameralnej, zamkniętego, zamkniętego wydarzenia. Stało się teraz świętem tak naprawdę wszystkich mieszkańców, nie tylko zachodniego, chociaż przede wszystkim Wrocławia, ale też i całego miasta, przyciągając do tych niezwykłych okolic, do tego pięknego obiektu tysiące osób.